Uliczny, teatr, który nie potrzebuje nawet sali teatralnej, teatr, który przyjeżdża do jakiegoś miasta i zaskakuje swoich widzów pojawieniem się, gdzie go się nie oczekuje, gdzie może być swojego rodzaju niespodzianką i cudem, jak miasto, które nas otacza.
I to właśnie w tym mieście w smutnych latach 80. teatr zbojkotował kolejki i wyszedł na ulicę. A było to tak.
Stoję w tych kolejkach i myślę sobie, zaraz, zaraz. Tyle wszyscy ludzie stoją w kolejkach, tutaj jest widownia, to niech teatr wyjdzie do tych kolejkowiczów, niech wyjdzie na ulicę, niech ich jakoś ich rozrusza, niech da im jakiś promień nadziei, optymizmu, radości życia, żebyśmy się poczuli, że jednak jesteśmy razem. No i tak się właśnie narodziła idea teatrów ulicznych.
Międzynarodowy Festiwal Teatrów Ulicznych w Jeleniej Górze jest najstarszym w Polsce. Pierwszy zaczarował Jelenią Górę 30 lat temu.
Jak mogę nie pamiętać pierwszego festiwalu? Urodziłem się w Jeleniej Górze, mieszkam tutaj ponad pół wieku, a pierwszy festiwal teatrów ulicznych kojarzy mi się z tym, że brałem ślub z żoną, po czym jej wypominałem przez lata, że chyba tak naprawdę się ożeniłem z festiwalem. Los sprawił, że miałem okazję fotografować festiwal przez wiele, wiele lat, zrobiłem trochę wystaw z tego. I słuchajcie, festiwal wciąż trwa, co mnie bardzo, bardzo jako jeleniogórzanina cieszy.
Uns nur Sympathie, noch sagen wir sie und küssten uns nie.
Przez lata zmieniał swoje oblicze, zyskiwał nowych fanów i takie dziś można podsłuchać rozmowy.
Bardzo mocno wspominam dziesiątą edycję tego festiwalu. Wtedy, będąc licealistą, zamiast pojechać w góry Beskidy, wybrałem się tutaj do Jeleniej Góry, ponieważ blisko góry, ale przyciągnął mnie teatr. I tutaj koczowałem przez tydzień, śpiąc pod kościołem i przeżywając całe teatralne wydarzenia.
Był też czas festiwalowej włóczęgi po okolicy.
Zapisał mi się niewątpliwie karnawał w Lubawce, gdzie całe miasteczko wyległo na ulicę, gdzie podejmowano nas kołaczami, przynoszono różne prezenty, upominki. Było to naprawdę wyjątkowe, wyjątkowe spotkanie z widzem, tak.
I znów sierpień 2013. Data narodzin pewnego patrona. Bez aureoli to fakt, ale znajdzie się wytłumaczenie.
Teatr Uliczny i Jelenia Góra jest to takie wieloletnie małżeństwo i wymyśliłem sobie, żeby turyści o tym wiedzieli, a mieszkańcy nie zapomnieli, żebyśmy zrealizowali taką rzeźbę i poprosiłem autora, żeby zrealizował nam taką wspaniałą, cudowną rzeźbę szczudlarza jeleniogórskiego.
A ja z kolei wszedłem w trójkąt małżeński <laughs> klinem i wymyśliłem z kolei właśnie rzeźbę pod tytułem Szczudlarz Jeleniogórski. Bo uważam, że on jest od zawsze tu, wyłania się z tych ścian, a przy okazji też utrzymuje te ściany.
I niech się jeleń nie martwi, bo w herbie zostanie, choć teraz już nie tylko on firmować będzie Jelenią Górę.
Słynny Międzynarodowy Festiwal Teatrów Ulicznych tylko u nas w Jeleniej Górze. A my witamy na żywo z Cieplic, to od 76 roku dzielnica Jeleniej Góry. Spotykamy tutaj Jadwigę i Tadeusza Kutów, autorów, twórców chyba wyjątkowego teatru w tej okolicy. Teatr Nasz z Michałowic. Witam Państwa.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie.
Ile to już lat?
22 lata w lipcu minęło od momentu, kiedy daliśmy pierwszą premierę dla 7 gości w Michałowicach. Zagraliśmy od tego czasu chyba około 4,5 tysiąca przedstawień. No i jesteśmy po jubileuszowej 40. premierze teatru naszego pod tytułem Czas wrócić.
Jak wy to robicie, Pani Jadwigo? Są sponsorzy?
Znaczy tak, wstajemy codziennie o 6 rano i kładziemy się koło 24. No to tak to robimy. Sponsorem teatru jest każdy widz, który kupi bilet. To jest tak nasz pomysł na sponsorów zainteresowanych tym, co sponsorują.
I wszystkie spektakle wyprzedane.
Staramy się, aby tak było. Jest to oczywiście praca, którą trzeba włożyć, ale ona nam się sprawdza. Marketing bezpośredni, czyli reklama, przepraszam, mogę powiedzieć?
Zależy co?
Usta, usta.
Usta, usta. To mogą teraz Państwo takie usta, usta dla naszych widzów? To sprawdzimy. Tym bardziej, że trwa festiwal śmiechu i uśmiechu. Coś zagrać dla nas.
Jasne, że tak. Proszę Państwa, Festiwal Uśmiechu to jest cały sierpień w teatrze naszym, czwartki, piątki i soboty. Wiele lat temu wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić kącik kulinarny. Dzisiaj to bardzo popularne programy, a wtedy to wyglądało tak. Bonjour, witam Państwa bardzo serdecznie w moim kąciku kulinarnym. Dzisiaj proponuję przepis na zupę jajeczną a la jaja z Pascala. W tym celu bierzemy 7 jajków, wbijamy je prawą ręką na patelnię, lekko ciepiemy, a lewą siekamy na drobno ziarenko pieprzu i odrobinę buraka z marchewka. Wszystko zagrzewamy do wrzątek i dodajemy do smaku. Nie ma smaku. To otwieramy lodówkę i dodajemy co jest lodówka, a nadmiarę wrzątek wywalamy na pusty zlew, bo się nam patelnia zapełniła za dużo. Nie ma smaku dalej. To wszystko wywalamy na pusty zlew, a na puste patelnię bierzemy szklankę wody, kostkę smakową, śpior, a la zupa jajeczna, próbujemy, super! I te inne przepisy znajdziesz w mojej super książkach. Każdy zachwala jaja Pascala, do nabycia we wszystkie dobre sklepy muzyczne i do zobaczenia.
Po co ty to wszystko mówisz?
No bo tak jest napisane w tekście, w sztuce, w egzemplarzu.
Myślałam, że to skreśliliśmy.
Skreśliliśmy zdanie, myślałem, że to skreśliliśmy.
No przecież mówię.
Co mówisz?
No, że myślałam, że to skreśliliśmy.
No bo skreśliliśmy.
Czy ja mogę?
No właśnie.
Proszę Państwa, jeżeli chcą Państwo poznać dalszy ciąg tego dialogu, zapraszamy na spektakl pod tytułem Czas wrócić. O.
A ja dla Państwa mam też bardzo atrakcyjnie wyglądających następnych gości w naszym Tylko u nas w telewizji Wrocław. To będą, proszę Państwa, przepiękne wyroby ze szkła, z których słynie właśnie ta okolica.
W czasach niezwykłej popularności telewizyjnych programów kulinarnych pan Tomasz Michalski jest u nas, nie kucharz, a artysta, chociaż z wykształcenia malarz. Dzień dobry, panie Tomku.
Dzień dobry, witam.
I te przepiękne rzeczy, które pan dla nas przygotował, to są dzieła sztuki ze szkła. Jak pan to robi?
Tak, no te dzieła, które tutaj są przygotowane, są to nie tyle dzieła użytkowe, co też po prostu prace artystyczne. Są to rzeczy wykonane ze szkła w technice głównie witrażowej. Są to to, co możemy...
To te leżące, tak? W tej chwili obserwujemy.
Dokładnie. To, co leży tutaj na stole, są to witraże wykonane w technice klasycznej, czyli witraż składany w profile ołowiane. Wykonuje się to bardzo w ciekawy sposób, ponieważ tutaj używamy albo szkieł witrażowych, przygotowanych w hucie szkła, barwionych w masie typowo do witrażu, albo możemy stworzyć własny obraz poprzez malowanie tego szkła, czym my głównie się w tej chwili zajmujemy.
A te na statywach, te talerzyki?
Te talerzyki jest to rzecz troszeczkę inna, to jest tak zwana technika fusingu, czyli topienia szkła w piecu elektrycznym w wysokiej temperaturze. Ta technika umożliwia robienie różnego rodzaju wyrobów, takich już stricte użytkowych na przykład.
Ale jak to się robi? Bo nam to się kojarzy, że, nie wiem, stoi pan z taką rurą i to szkło robi?
To znaczy, to Państwu się kojarzy praca w hucie, a to jest troszeczkę rzecz inna. To jest taka ewolucja jakby pracy po prostu ze szkłem, która nastąpiła, bo tych hut jest już dzisiaj coraz mniej i to robimy inaczej. Tutaj mamy piec elektryczny, pracujemy raczej na płaszczyźnie, czyli gotowe szkło, które bierzemy sobie z huty, układamy po prostu w jakieś konkretne formy, układamy w tym piecu, zgrzewamy to na płasko.
I tak wyglądają warsztaty u pana?
Między innymi też tak wyglądają warsztaty.
Można przyjść na takie warsztaty?
Oczywiście, można przyjść na warsztaty fusingu, można też przyjść na warsztaty wykonywania witraży, ponieważ witraż, na przykład to, co mamy tutaj, jest to kinkiet witrażowy wykonany z kolei w technice Tiffany'ego, czyli jest to troszeczkę nowsza technika niż ten klasyczny ołów. Polega na tym, że elementy szkła owija się taśmą miedzianą i ona doskonale nadaje się, powiedzmy, do takich działań hobbystycznych, więc tutaj każdy generalnie bez jakiegoś zupełnie wykształcenia plastycznego może przyjść i Z powodzeniem realizować takie podstawowe, proste rzeczy.
Pan Tomasz Michalski zaprasza do siebie. Nie wiem, proszę Państwa, kogo mógłbym jeszcze Państwu pokazać, bo my co tydzień wybieramy najciekawszych ludzi z tej okolicy. Dzisiaj jesteśmy w rejonie Jeleniej Góry, jesteśmy w tej chwili w Cieplicach. Największe osobowości, największe talenty, ludzie, których mamy tylko my. Ale pomyślałem sobie, że tak jak wspomnieliśmy, nie może się obejść bez dobrego jedzenia. W końcu zbliża się południe w TVP Wrocław. Za chwilę będziemy dla Państwa gotować. Tłumy, tłumy ludzi, proszę Państwa, tutaj przy wejściu do Parku Zdrojowego. Pan Ireneusz Wojczyszyn rozstawił się ze swoją kuchnią polową. Dzień dobry, panie Ireneuszu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Co pan ugotuje dla nas?
Przygotowaliśmy dzisiaj pstrąga z lubczykiem pieczonego na grillu w folii.
Teraz, ale skąd ten pstrąg w tej okolicy?
Pstrąg naszych rzek i z naszego Pojezierza Karkonoskiego, jak ja nazywam.
Wszystkie pełne pstrągów.
Wszystkie pełne pstrągów, karpi, ale rzeki
Przy rzekach mnóstwo smażalni.
mnóstwo smażalni.
I my też tak w takim tłuszczu zanurzymy?
Nie, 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 my robimy na grillu, my nie używamy tłuszczu, my używamy grilla. Robimy na bardzo małej ilości tłuszczu, wręcz prawie bez tłuszczu. Także tutaj mamy to zdrowe i smaczne.
A liczyliście, ile macie tych pstrągów w rzekach? Da się policzyć? Ja szukam, wie pan, rekordów.
Myślę, że to by się trzeba było spytać tych <laughs> milionów.
Miliony. Ale dobrze, to w takim razie bardzo prosimy, niech pan nam jeszcze przy okazji powie. Myślę, że może być dla pani, dla panów teraz taka lekcja gotowania. Co zrobić z pstrągiem, czyli których ziół najlepiej używać?
My używamy pietruszki, używamy koperku, ale używamy właśnie lubczyka, który bardzo fajnie się sprawdza w pstrągu, szczególnie takim pieczonym w folii. Bardzo fajny smak nadaje i ciekawy, no jest to takie danie, że można się zakochać w nim. Do tego proponujemy sałatkę z naszych pomidorów malinowych polanych sosem malinowym. Jest to sos, który może sobie każdy zrobić. Są to wyciśnięte widelcem maliny świeże.
Z Karkonoskiego Parku Narodowego maliny?
Z Karkonoskiej nie, to mandat będzie. Nie może być.
Tak, nie wolno?
Nie, z miodu, z naszych pasiek, z dużej ilości, z octu jabłkowego, więc cały produkt jest nasz i uważam, że to jest bardzo dobry sos i pasuje idealnie do pomidorów oraz do Do tej ryby.
Ale robi pan coś bardzo dziwnego. Państwo obserwują to w tej chwili. Łączy pan owoce z warzywami?
Jest to coś, co powinniśmy od zawsze robić, ponieważ owoce są słodkie, mają swoją słodycz i świetnie komponują się z mięsem, z rybą, wyciągają jej smak. Cały świat tak robi, my też już powinniśmy, mamy świetne jabłka, gruszki, maliny, mamy truskawki. Co prawda tutaj pozwoliłem sobie zrobić efekt takiego południa Europy, a więc wykorzystać arbuza, którego mamy mnóstwo, a też wszyscy go tylko chrupią, a nie wiedzą, że można go użyć do sałatki, można go zgrillować, podać z rybą. Także to są...
A gdzie go najlepiej jeść?
Gdzie go najlepiej jeść?
Niech pan to powie. Nie wiem, czy pan czyta w moich myślach. To, z czego tutaj Cieplice będą za jakiś czas słynęły na całą Europę.
Mi się wydaje, że z naszego parku zdrojowego, w termach naszych,
Termy! O właśnie, wchodzimy, prawda, do takiej wody, 90 stopni, kelner podaje takiego pstrąga i jemy.
takiego arbuzika ze słomką.
Arbuzika. Panie Ireneuszu, czytam w pańskich myślach, ale teraz coś panu pokażę.
Czyta pan w moich myślach?
Proszę państwa, za chwilę o Cieplicach będzie głośno na całym świecie. Jak to się stanie? Proszę popatrzeć. Termy cieplickie już w budowie.
Dziękuję bardzo. Co jeszcze mogę powiedzieć?
Gdyby Grzegorz Turnau odwiedził Cieplice, pewnie zaśpiewałby tak.
Anielski płynie zdrój, tam zdrowia trzeźwy cud. Ostatnia z twoich szans. Dowód, dowód, dowód,
Uzdrowisko Cieplice jest najstarszym uzdrowiskiem w Polsce, którego działalność rozpoczęła się w 1281 roku i jest nieprzerwana do dnia dzisiejszego. Nasza woda termalna jest czerpana z najgłębszego w Polsce odwiertu o głębokości 2 km. Jest krystalicznie czysta, fluorkowo-krzemowa oraz zasadowa.
Unikalność cieplickich wód termalnych przez stulecia przyciągała ważne osobistości i koronowane głowy. Leczyli się tu Radziwiłłowie, królowa Marysieńka, Hugo Kołłątaj, Izabella Czartoryska, nawet Goethe tu był.
aby odzyskać moc i nabrać tchu i cnót, natężyć w piersi głos. Dowód, dowód, dowód.
Nasza woda lecznicza przede wszystkim działa bakteriologicznie, rozgrzewająco, zabezpiecza przed osteoporozą, jak również próchnicą. Na bazie wody termalnej leczymy schorzenia układu moczowego, narządu ruchu, również jako jedyni w Polsce balneologicznie leczymy schorzenia wzroku.
Cieplicki Zdrój oferuje ponad 60 leczniczych zabiegów, a zrelaksowanym gościom nie brakuje wigoru i poczucia humoru. Ale uwaga, to miejsce uzależnia.
Cieplice to jest to. Mój strzał w dziesiątkę. Od 5 lat jeżdżę tutaj niezmiennie.
I wydaje mi się, że to, co oferują Cieplice, to jest właśnie coś fajnego. Piękny, zdrojowy park, cudne widoki na Karkonosze, no i fajne zabiegi, które w jakiś sposób stymulują do pracy przez cały rok. A za rok, przełom lipca, sierpnia, znowu Cieplice.
I tak, skuszeni pięknem miejsca i okolic, jedni tu bywają, a inni rozkoszują się zdrojem przez cały rok.
Poznaliśmy się ponad 10 lat temu na studiach. Studiowaliśmy w Niemczech, mogliśmy tam zostać, ale zdecydowaliśmy się wrócić do Cieplic. Nie ma piękniejszego miejsca. Tutaj codziennie się czujemy tak, jakbyśmy byli na wczasach. Wystarczy wyjść z domu, wejść do parku, wmieszać się w tłum spacerowiczów. Cudownie się mieszka w Cieplicach.
Więc rusz się wreszcie, rusz, rzuć namiętności szał i po urodę dusz, i po urodę ciał.
A już tej zimy do ciepłych wód Dolnoślązakom będzie znacznie bliżej niż choćby w polskie lub słowackie Tatry.
Termy Cieplickie to jest coś, co powstaje w tej chwili. Jesteśmy jeszcze na obiekcie budowanym, ale obiekcie, który wydaje mi się, że będzie niesamowitą atrakcją Cieplic, Jeleniej Góry, ale także całych Karkonoszy, bo wreszcie po wielu latach wykorzystujemy te naturalne zasoby, które w Cieplicach drzemią od tysięcy lat, a w tej chwili otwieramy dla turystów, dla mieszkańców także ofertę rekreacji, zabawy z wykorzystaniem gorących wód termalnych. Łączna powierzchnia lustra wody przekracza 1200 m2. Będziemy mogli tu przyjmować osoby, które będą chciały bawić się w wodzie, odpoczywać, ale także w strefie saun odpoczywać po wysiłku sportowym, po nartach, po rowerach, po spacerach w górach.
I tak bogactwem termalnych wód Cieplicki płynie zdrój.
Anielski płynie zdrój, tam zdrowia trzeźwy cud, ostatnia z twoich szans. Do wód, do wód, do wód.
Tylko u nas, na żywo z Cieplic, a my, proszę Państwa, no jedni wybierają termy cieplickie, a inni wolą w Karkonosze, tam gdzie przyroda, zwierzęta. Pan Marek Dobrowolski z Karkonoskiego Parku Narodowego. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie Marku, po co tu przyjechać?
Po wiele rzeczy. Po pierwsze, po piękne krajobrazy. Można się nimi zachwycać i w zimie, i w lecie. Tutejsza natura, zwłaszcza w zimie, moim zdaniem, stwarza widoki niepowtarzalne w skali chyba całej Europy Środkowej. Niesamowite zjawiska lodowe, śnieżne, wywołane tutejszym specyficznym klimatem. Ale można też przyjechać w lecie po to, żeby podziwiać przyrodę. Przyroda, którą też zawdzięczamy tutejszemu klimatowi, który pozwolił przetrwać światu zwierzęcemu i roślinnemu takiemu, jaki na co dzień spotkamy obecnie w Europie Północnej, czyli fauna i flora reliktowa.
A coś oryginalnego, czego inni nie mają?
Coś oryginalnego, coś na przykład w środkowej Europie na pewno nie mają takiego ptaka, który nazywa się mornel, a który u nas gniazduje raz po czeskiej, raz po polskiej stronie.
Nie mają podróżniczka, nie mają rośliny takiej jak malina moroszka, która w północnej Norwegii jest zbierana jak powszechnie, tak jak u nas czarne jagody. No i rzadko u nas można spotkać w Polsce coś takiego jak prawdziwe motylarium, czyli miejsce, gdzie hodujemy motyle.
Ile tych sztuk?
Sztuk, ile się urodzi w danym roku. Ten projekt motylarium to nie jest tylko atrakcja turystyczna. To przede wszystkim jest element bardzo poważnego projektu restytucji gatunku, który tutaj z tego terenu ustąpił na skutek gospodarki ludzkiej, mianowicie niepylaka Apollo. My chcemy dokonać, no, przywrócić ten gatunek tutejszej przyrodzie. W związku z tym można wejść, to jest zabronione, ale można wejść i oglądać.
Ale można wejść i tak z siatką łapać, polować na te motyle, czy nie pozwalacie?
Można wejść i oglądać. Oprócz niepylaka będzie tam dostępny, bo to jest dopiero jakby projekt realizowany, na początku jesteśmy tego. Oprócz tego będą tam różne gatunki pospolite, ale które w przyrodzie jest bardzo trudno obserwować. Tak więc zapraszamy do naszego motylarium. Gdzie jeszcze możemy zapraszać? Mówiłem o krajobrazach, w związku z tym, jeżeli ktoś nie ma 3 tygodni czy 4 tygodni na wycieczkę do tundry, to zapraszam do nas na równię pod Śnieżkę. Mamy formację roślinną, która tundrę przypomina prawie w 100%. I tundra, czyli <clears throat> roślinność niska, krzewiąca się nisko przy ziemi, na bagnach, na rozległych torfowiskach.
Czyli co to jest?
I zaskakujące w naszej tundrze będzie to, co w tundrze północnej Europy jest ciężej zobaczyć, mianowicie nad nią góruje nasza wspaniała, najwyższa góra Sudetów, Śnieżka.
Tundra, motylarnia, można by długo pewnie o tych wyjątkowościach Karkonoskiego Parku Narodowego, w ogóle całych Karkonoszy opowiadać. Marek Dobrowolski gościem tylko u nas, bardzo dziękujemy. Proszę koniecznie przyjechać, zobaczyć to osobiście. A na koniec mała niespodzianka. Część z Państwa z pewnością zna ten zespół. Pochodzą stąd, z Jeleniej Góry, zakładają charakterystyczne czapy, świetnie grają. Za chwilę zobaczycie ich na żywo w TVP Wrocław.
Rogi, olbrzymie rogi, od sufitu do podłogi, olbrzymie rogi. Jestem rogaczem, mam na to papier, z Jeleniej Góry do was tu Człapie. Moi sąsiedzi sami rogacze. Nikt tu z powodu rogów nie płacze. Rogi, olbrzymie rogi, od sufitu do podłogi.
Kto te czapy wymyślił?
To ja wymyśliłem tą czapkę.
Zbyszek Moszczyński, proszę Państwa. Zbyszek i Paweł z grupy Leniwiec. Poznajecie? Dzień dobry. Kiedy to powstało?
To powstało jakieś 2 lata temu.
Na potrzeby teledysku.
Tak, jestem rogaczem.
No nie no.
Miasto poprosiło nas o jakiś fajny, fajny klip, fajną piosenkę.
No ale żeby tak się kojarzyć, że facet jest rogaczem, to wiesz o co chodzi?
Ale wiesz co, jakbyśmy zaśpiewali miasto jest piękne i wspaniałe i super się mieszka, to by nas obśmiali, nas i wszystkich mieszkańców.
No o to chodzi.
A tak jest, tak, z dystansem i myślę, że w Jeleniej można powiedzieć dumnie.
Trochę z dystansem do siebie. Słuchajcie, bo wy jesteście zespołem, który podróżuje po Polsce, pewnie trochę też za granicą, więc macie to porównanie między Jelenią Górą, Cieplicami, a resztą świata. Co tu jest takiego wyjątkowego, że wy jednak tu wracacie?
Wiesz co, myślę, że głównie chodzi o to, jak Jelenia Góra jest położona, bo stąd po prostu rano patrzysz przez okno na góry, masz energię na cały dzień, a tak, w Cieplicach.
Ale ty tu mieszkasz? Paweł też? Ty też również?
Nie w Cieplicach, ale na drugim końcu Jeleniej Góry, na wylotówce na Wrocław.
I wiesz co, no wracasz z pracy i dosłownie w 5 minut jesteś w górach, nie wiem, idziesz na wodospad, chodzisz trochę po górach, po lesie, no i masz energię. Czujesz się jak na wczasach, czy czujesz się jak na obozie wędrownym, możesz codziennie po prostu wyjść w góry. Jeśli ktoś to kocha, no to nie ma lepszego miejsca.
I ludzie fajni na deptaku. Popatrz, zdjęcia nam teraz robią. Pozdrawiamy Państwa tutaj, naprawdę turyści, kuracjusze. Wyjątkowe miejsce i takie miejsce tylko u nas w Jeleniej Górze i okolicy.
Tak jest.
Zagracie coś dla nas? Paweł, co to będzie?
To będzie utwór pod tytułem Piosenka dla zapowietrzonego z naszej najnowszej płyty do tekstów Edwarda Stachury.
Piosenka zapowietrzonego. Leniwiec na żywo w TVP Wrocław.
Cudownie jest, powietrze jest, dwie ręce mam, dwie nogi mam, w chlebaku chleb, do chleba ser, do picia deszcz. Cudownie jest, powietrze jest, dwie ręce mam, dwie nogi mam, w chlebaku chleb, do chleba ser, do picia deszcz.
Leniwiec na żywo na deptaku. Brawo, brawo! Jaki koncert powstał! Wyjątkowe miejsce, tylko u nas, na Dolnym Śląsku, Kotlina Jeleniogórska, Jelenia Góra, Cieplice, w których byliśmy. Wyjątkowo tutaj jest. Myślę, że te słowa potwierdziłyby też te słynne nazwiska związane z tym regionem, że wspomnę tylko Bareję, Włoszczowską, Szmajdzińskiego, Kosińskiego, mnóstwo ludzi, Adama Hanuszkiewicza, który, proszę Państwa, tutaj w teatrze imienia Norwida debiutował rolą Wacława w Zemście Fredry dawno, dawno temu. To też w tym mieście są słynne organy, które nie tak jak zwykle w kościołach buduje się nad wejściem, tylko z tyłu kościoła za ołtarzem. Mnóstwo osobliwości, wyjątkowych ludzi, wyjątkowych miejsc w tej okolicy. Mam nadzieję, że udało nam się trochę Państwu ich i te miejsca pokazać. Paweł Gołębski, do zobaczenia za tydzień o 10 w TVP Wrocław. Tylko u nas. Dziękujemy.
Program współfinansowany przez sponsora audycji Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego. Sponsorami programu są MiastoJeleniaGora, Termy Cieplickie, Dolnośląskie Centrum Rekreacji Wodnej, Uzdrowisko Cieplice Spółka z o.o., Grupa PGU.